Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić karkówkę w sosie koperkowym. To bardzo proste danie, które przygotujecie używając prostych, tanich i łatwo dostępnych składników. Plastry karkówki doprawiamy z obu stron solą, pieprzem i ziołami prowansalskimi. Możecie tu wykorzystać ulubione przyprawy lub zioła do karkówki. Mięso krótko obsmażamy z obu stron. Jeśli szukacie przepisu na karkówkę, po tym filmie zobaczcie mój przepis na karkówkę w sosie własnym z pieczarkami. Na patelni po mięsie smażymy posiekanego pora. Solimy. Dodajemy czosnek. Jeśli podoba Wam się ten przepis, nie zapomnijcie o polubieniu filmu i subskrypcji kanału. Dodajemy mięso. Zalewamy wodą, tak by lekko zakrywała składniki. Dodajemy listki laurowe i ziele angielskie. Dusimy pod przykryciem około sześćdziesięciu do osiemdziesięciu minut lub do momentu, aż karkówka będzie idealnie miękka. Gdyby woda w trakcie duszenia za szybko wyparowała, można dolać więcej. Czas duszenia mięsa zależy od grubości plastrów. Śmietankę dokładnie mieszamy z mąką i dodajemy do mięsa. Dusimy kilka minut do zgęstnienia sosu. Dodajcie więcej mąki, gdyby sos wyszedł Wam za rzadki. Na tym etapie sprawdzamy też stopień doprawienia sosu. Dodajemy posiekany koperek. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcje w kuchni kropka p l. Zobaczcie też mój przepis na karkówkę w sosie własnym z pieczarkami. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!